Ale... Przed wami szyderczy skrót filmu o idealnym świecie, w którym każdy patafian słuchający na głośniku zostaje rozszarpany. Ach, od razu lepiej. Zostańcie do końca, zdradzę wam swoją prawdziwą ocenę tego filmu, ale zanim tam dotrzemy, zostawcie suba, nikomu nie stanie się krzywda. Okej? I zostawcie już lajka. Dziękuję serdecznie. A teraz puścimy coś głośnego w cichym miejscu.
No! God, please, no!
Gdzieś na zlocie utalentowanych tiktokerów miejscowa rodzinka Abbottów, korzystając z eksterminacji sąsiadów i małych kolejek, wpada na zakupy i odebranie leków dla jednego z gówniaków. A recepta jest? Podczas gdy najmłodszy gówniak sięga po wahadłowiec i niechcący go strąca, ale w ostatniej chwili łapie go Regan. Na szczęście nie ma się do niego co przyzwyczajać. Papa ładuje do wora elektronikę, która ma wzmocnić sygnał ich radia i chwali się, że wziął też klapcęgi specjalnie dla Regaliny, jakby kupił jej samochód. Nawet za nie nie zapłaciłeś, złodzieju. Gdy Evelyn tłumaczy, że chce zapuścić kozią bródkę na swojej dupobrodzie, małolat przynosi nabity wahadłowiec, więc stary powoli go zabiera i rozbraja niczym saper, po czym kładzie baterię tuż obok. Spoko, tam ich na pewno nie znajdzie. Tłumaczy mu, że zabawka jest zbyt głośna, ale gdy starzy wychodzą, siostra po cichaczu mu ją daje, a on później zabiera też baterię. Jak on je znalazł? To jakiś geniusz! Ruszają boso swoim piaskowym cichobiegiem i gdy są już na moście, gówniak odpala nagle zabawkę, której dźwięki błyskawicznie przyciągają kłopoty. No dobra, chyba przesadziłem z tym geniuszem. Lee biegnie do niego, jakby miał nie donieść, ale potwór go rozszarpuje i wjeżdża tytuł. <laughs> Dlaczego mi sypiecie w mordę tym kurzem? Tymczasem 383 dni później regał opala się na plaży ukośnik polu kukurydzy, gdy Lee obserwuje wszystko przez kamery w swoim pokoju ekspozycji, subtelnie informującym, że potwory są ślepe, atakują dźwięki i są kuloodporne. Gdybym chciał czytać książkę, to odpaliłbym audiobooka. Pan kartoflany Kinol zakłada słuchawki i odpala DJ-kę, nadając sygnał SOS i odhaczając kolejne częstotliwości, na których mają ich w dupie. A Markus po drifcie na sucho włazi do piwnicy, gdzie Evelyn szykuje pokój dziecięcy dla kolejnego bachora, którego niedługo wypchnie ze swojego bębna na ten cudowny świat. Już wie, że będzie miał astmę? Stary tymczasem siedzi sam na silosie i przegląda rzeczy zmarłego synka. Aj, trochę przestrzeliłem. Po czym wszystko podpala, wyglądając jak jaskiniowiec. Uga buga. Matka wyciąga ugotowane w podłodze ryby i po zmówieniu niemej modlitwy wpertalają rodzinną kolację. Akcja trzyma tempo, aż boję się deseru. Jest fajowo i kolorowo, dopóki nie zaczynają gry w Monopoly i Markus przewraca lampę naftową, której ogień robi hałas, jakby wyjebała atomówka.
Jak oni odpalają zapałki w tym uniwersum? Z dachu dobiegają niepokojące dźwięki, ale okazuje się, że to tylko tani jumpscare zrobiony z szopa, którego po chwili zabijają tanie efekty specjalne. Bo tych drogich producenci boją się najbardziej. Brodaty spawa później kolejny headset dla swojej niesłyszącej córki, bo omijają tyle interesujących dialogów. Po czym przychodzi Evelyn i wsadza mu w ucho piosenkę Neila Younga, przy której sobie tańczą aż do wyciemnienia, a później pewnie robią uga buga. Głupio byłoby się ujawnić przed potworami dochodząc. Kolejnego dnia Lee sieje piach, gdy stara mierzy sobie temperaturę i zaznacza ją w kalendarzu pokazującym, że urodzi za 20 dni. Po czym zakłada stetoskop i odsłuchuje bit z bębna. Brzmi, jakby nosiła tam całą imprezę. Regalina próbuje po kryjomu zejść do piwnicy, ale Pinokio ją nakrywa i krzyczy na nią rękami. Po czym klęka i oświadcza się jej... Nie. Przedstawia kolejny prototyp udawanego ucha, ale ona upiera się, że to i tak nie zadziała. No już mogłabyś go chociaż wysłuchać. Gdy Ewelina pokazuje Markusowi fascynujący świat matematyki, który nigdy mu się nie przyda, wchodzi stary mówiąc, że czas już iść. I razem z obsranym ze strachu Markusem zaczynają się zbierać, gdy Regalina upiera się, że ona z nim pójdzie. Ale Lee ją spławia i odchodzą sami. To się nie skończy dobrze. Wściekła wraca do siebie i testuje nowy implant, który stary jej wcisnął i tak jak mówiła nie działa. Po czym zbiera swoje klamoty łącznie z klapcęgami i sama wyrusza na przygodę. Bardzo rozsądnie. Nad rzeką ojciec uspokaja Mareczka, że tutaj mogą być głośniej, bo szum wody ich zagłusza, a cała ich rozmowa wygląda, jakby zapomnieli na planie nagrać ścieżkę dialogową. Zaraz, to stąd wziął się pomysł na film? Po prostu zapomnieli nagrać dialogów, a później zmienili tytuł? Gdy regał opuszcza farmę, Ewelina robiąc pranie wychodzi z workiem ciuchów, nie zauważając półmetrowego gwoździa wystającego ze schodów, który znalazł się tam, bo... Nie mogło zabraknąć gwoździa programu? Nie mam lepszego wyjaśnienia. I mimo że szarpie się z nim przez 15 minut, nie sprawdza, o co worek się zaczepił. Spoko, niedługo to dogłębnie zbadasz. W stylu Kevina. Lee pokazuje synowi, gdzie najmocniej zapycha jego to znaczy wodospad, pod którym można drzeć mordę. I gdy gówniak wypytuje, czy ma żal do Regaliny i dlatego jej nie zabrał, ona odwiedza sarkofag zmarłego brata i na luzaczku odpala światełka w statku, przez który zginął. Musi lubić hazard. Jeden mały błąd i zaraz by stała obok jej kapliczka. Gdy papa Smurf wraca z synem, nagle z boku wyrasta jakiś grzyb, któremu potwory zaciukały grzybice. I Lee pokazuje mu emoji sugerujące, żeby zamknął mordę, ale i tak przemieszcza pół ryja pod kinol i wydaje na siebie wyrok.
Zareagowałbym tak samo. Tymczasem w domu Ewelina mimowolnie spuszcza z kija. Ugh. I schodzi do piwnicy, oczywiście nadeptując na gwóźdź. Ciężko było założyć kroksy? Odpala czerwony alarm i okazuje się, że po domu chodzi bestia, hałasując i robiąc bałagan. Ej, kto to później wszystko posprząta? Więc Ewela nastawia minutnik na jajka al dente i chowa się za schodami. A w międzyczasie tamci zauważają alarm i Lee każe Markusowi odpalić fajerwerki. Serio? Nie ma lepszego czasu na świętowanie? Minutnik zaczyna dzwonić i pasztetowy ryj go atakuje, a stara ucieka wyżej. Ale przed domem czai się już kolejny, więc wchodzi do wanny i gdy potwór czai się tuż za nią, zaczyna rodzić i drzeć papę dokładnie w momencie, gdy wybuchają fajerwerki. A Lee biegnie z shotgunem do domu, znajdując po niej tylko krew. Widziałem w hotelach gorsze rzeczy. Na szczęście okazuje się, że chciała tylko zrobić kolejnego jumpscare'a po kosztach. Jak na ludzi, których każdy szelest może kosztować życie, to lubią sporo machać tymi gałęziami. Mareczek tymczasem wraca przez pole kukurydzy i słysząc w pobliżu kolejnego platfusa zaczyna uciekać, waląc ryjem w ciągnik. A po chwili jego latarkę znajduje Regalina, nieświadoma, że za plecami stoi nowy kolega, któremu niechcący rozsadza łeb swoim nausznikiem, powodującym sprzężenie zwrotne. Więc wojsko nie dało sobie z nimi rady, ale prowizoryczny ślimak już tak. To ma sens. Lee zanosi żonę i nowego gówniaka do piwnicy, gdzie chowa go do dźwiękoszczelnej kołyski z podłączonym tlenem. A po chwili snu stara wybudza się z retrospekcji do początku filmu i mówi o swoich wyrzutach sumienia, że miała przecież wolne ręce i mogła nieść tamtego bachora. No tak, dopiero urodziła, ale nie byłaby kobietą, gdyby w pierwszej kolejności nie zaczęła narzekać na nieistotne bzdety sprzed roku. Regalino znajduje Mareczka, a brodacz rusza w ich poszukiwaniu, wychodząc z piwnicy, nie widząc, że mają powódź. W tej rodzinie to chyba normalne, że każdemu coś cieknie. Gdy matka się budzi, piwnica jest już cała zalana i bachor pływa w odkrytej kołysce, a tak poza tym to wlazł też do niej obcy. Powoli go więc wyciąga i chowają się za mini wodospadem. A gdy gówniaki oczekują starego na silosie, Markus nagle wpada do środka razem z drzwiami i zaczyna tonąć w zbożu. Ej, wyłaź mi stąd, ja nie będę pił wódki robionej na jakimś smarku. Więc potwór biegnie w kierunku hałasu, a Regalina dołącza do brata, bo to wydaje się super zabawa. I gdy obcy ich przyszpila, znowu pęka mu łeb od jej implantu, więc ucieka. Po czym elegancko zeskakują z 8 metrów, bo to zawodowi freerunnerzy. I stary w końcu do nich dołącza. Wow, w samą porę. Jesteś bezużyteczny. Każe dzieciakom schować się w ciężarówce, a sam bierze siekierę. I 2 sekundy później dostaje lepa na ryj. Gówniak wydziera mordę i stwór zaczyna okładać racicami ciężarówkę, próbując się do nich dostać. A ojciec w międzyczasie wstaje i miga do swojej córki, że ją kocha, po czym się dla nich poświęca.
Zgodnie ze swoim życzeniem stary zostaje przemielony na kotleta, a Mareczek spuszcza ręczny i zasilani grawitacją wracają do domu, gdzie matka chowa ich do piwnicy, ale mają niezapowiedzianego gościa, którego denerwuje telewizja. Spokojnie, możemy zmienić kanał. Gdy są osaczeni i znikąd pomocy, Regalina nagle patrzy na tablicę, gdzie jest pytanie, jaka jest ich słabość? Po czym błyskawicznie dociera do niej, że są nią implanty, które lutował jej stary. To tak działa? Zadajesz pytanie i od razu znasz odpowiedź? Nie. Odpala więc swój zestaw hi-fi, rozsadzając mu łeb, a po chwili daje jeszcze na głośnik. I gdy brzydal odsłania swój kuloodporny łeb, matka go zdejmuje. A huk shotguna przyciąga pozostałe stwory z okolicy, więc przeładowuje giwerę i zapada ciemność. Bo to już zmartwienie na sequel. A teraz czas na werdykt. Ciche miejsce moim zdaniem tak naprawdę to średniak i daję mu 6 na 10. John Krasiński w dramatycznej roli? Ja tego jakoś nie kupuję. A jak wam podobał się film, napiszcie w komentarzach i zostawcie suba, albo was dojadę. Widzimy się w kolejnym szyderczym skrócie. Do zobaczenia!